I po raz kolejny w komitywie amano i oto, otosek przyujściowy. Jak widać, bardzo im się ta skała, tak jak już mówiłem wcześniej, podoba. Ale i mamy jeszcze Tigera tutaj. Ten bursztynowy. Bursztynowa krewetka. Bardzo go lubię. Mają bardzo piękną barwę i mi osobiście przypominają bursztyn. Rasbora kubotai. Niebiański Danio i rasbora plamista, czyli karłowata. No i tutaj borneański. No i ten bystrzyk, który tutaj <laughs> zaplątał się nieopatrznie między inne rybki, no i już tak pozostał samotny. Póki co będzie musiał być samotny. To taka jest pojemność tego zbiornika, więcej tu już ich nie napcham. Czekamy, aż dojrzeje kolejny, wobec tego wtedy być może go przyniesiemy i zakupimy mu towarzyszy. No tu Tiger Hybrid. Dzisiaj było tarło u Danio niebiańskiego, tak, czyli mu rozbory karłowatej czy galaksy. Dzisiaj rano o, samica się jedna tarła, także zobaczymy, jak to będzie. Czy dojdzie tutaj do, do rozmnażania. Choć przy takiej obsadzie to myślę, że no jak zobaczę ikrę, to oczywiście spróbuję ją wyciągnąć. I zobaczymy. Może się uda je rozmnożyć. Ja jestem pod wrażeniem szczupieńczyków, jednak szczupieńczyki są debeściaki, jak dla mnie. Wszystkie te rybki są mikroskopijne, więc nie robią jakiegoś wrażenia. Ale przy takim bliższym poznaniu, przy zrobieniu fotografii, to widać właśnie, to bardzo zyskują.
Wczoraj była podmiana wody i w momencie, kiedy jest podmiana wody, od razu rasbory borneańskie czy też karłowate nabierają kolorów. No, przystępują do tarła. No i mają takie nastroje godowe wobec tego. No. A wczoraj podmieniałem dziesięć procent wody, więc no, dzisiaj e, jeszcze można je zobaczyć w tych ubarwieniach takich godowych.